Ostatnio takie walkie-talkie zauważyłem, możecie to sprawdzić sobie na ten, u Kaczora. I takie walkie-talkie sobie znalazłem. Właśnie sprawdzam sobie skarby. Jest taki szybki filmik, nie? O. O, takie skrytki jakby. Ja jak moja postać to skopię to. To dostaniemy skrytkę. O. Uuu. To fajne, fajne. Fajne widzowie, ale jedno mi nie podoba się w tym, wiecie co? Że muszę się przebrać w mój dobry strój. No to jakie fajne lokacje mi się trafiły nawet. No to lecimy. Dobra, nieważne. Ej, nie mogę wam puścić muzyki. Ale kupa w tym aucie jest. Słabo. Tu taki profesjonalny Tokyo Drift. W ogóle ten pogrzeb Skorpiona się odbędzie jutro też. Skorpion dostanie pogrzeb jutro. O, nie ma go. Nie wiem, co się z nim dzieje. O. Moje foto. Ty w ogóle te strzałki są jak na moim padzie w PS-ie, nie? Fajne, śmieszne. Ej. Dobra. O! Kopaj to, mój dobry człowieku. Uff. Pieniądze. Bardzo dobrze. I to by było na tyle. Kontynuuj. Tak, to było tylko tyle. No to dostałem 30 tysięcy z tego. Jest, jak znajdziecie na mapie to samo jak ochroniacza macie, to takie szkielet pisze, bierzecie, wykrywasz i mapę, no i ten, dostajecie takie ten, no i za to szukacie, dostajecie darmowe 30 tysięcy. Czy się opłaca? Nie wiem, ale to nic nie kosztuje, więc No, za darmo. Za darmo ten. Jak to się nazywa? Za darmo 30 tysięcy, no to tak git, nie? A nie, wykryli Araba. Niemożliwe. Ale lamus z niego. Serduszko mnie zabolało. Nie, a ty, o wykapawany. Jak mogliście. Wywalili mnie. Czuję się smutny z tym. Dobra. Odlatujemy. Odlatujemy jak w samolocie. Nie wiem, co gadam. W ogóle tam. Widzowie. No. Zdobyłem to i sprawdźmy, czy dostaniemy jakiś strój, czy coś. Może dostaniemy coś jeszcze. Jeżeli dostaniemy strój, to jest kokuwa. Koksowa bykolunia. Dobra. Lecimy, dude. Lecimy, du, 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 du. O. Kończony zwiat John Dropelika. Okej. I... Coś się stało? Coś, nic. Aha. O kur... Ręce do góry albo cię zabiję. To bomba. To jest... To nalot bombowy cię wezwę. Poddajcie się. Tak, to jest... Poddajcie się. Strzelają do mnie. A! No ja się tylko bronię, nie wiem, o co chodzi policji. To była samoobrona. Oni się nie znają po prostu. Przecież to była samoobrona, przecież ja nic nie robiłem. Oni zaatakowali pierwsi. Jestem tego pewny. W ogóle Skorpion chyba jest w potrzebie. O, wszystkie kluczowe elementy są na swoim miejscu. Możemy zacząć kapitanie albo poczekać i się lepiej przygotować. Wybór należy do ciebie. Taką złotą rakietnicę sobie ostatnio kupiłem, nie? Fajna, fajna. O kurde. Ja, co? Jak ja przybiłem 3 szyby? O, ale jestem potężny, chłopie, nie? Jestem potężny, widzowie. Przybiłem 3 strzały z dwoma pociskami. Co? 3 szyby. Co? No, wiecie, o co chodzi chyba, nie?
Nie, no to w mojej głowie wyglądał lepiej. O, trochę drift. Auto mają chyba te faty. <laughs> Przestraszył się, ale lamus. Lamus z niego. Dobra, wezwiemy sobie no-skillowy pojazd. Dobra, jedziemy teraz zobaczyć do szopa. Co to za helikopter? Jakiś o, ja wam pokażę jeszcze, gdzie go spotkałem. Może wam też się uda go tam spotkać. Ej, bo ja jakąś muzykę nie mam niedobrą. Dobra, nie, nieważne. No i ja go... Czekaj, tak? No, nie. Ja go gdzieś tutaj znalazłem. Tu gdzieś go znalazłem, pamiętam. Tu gdzieś go znalazłem, o, w tym miejscu gdzieś tutaj. Teraz go już nie ma, bo sobie poszedł i szukać inne miejsce, ale ja go tutaj znalazłem, nie? Ej. No. Tak pochodzimy, polatamy sobie po mieście, do mojej agencji, może znowu go spotkamy. A jak nie, no to trudno, tak się bywa. Tak się bywa. O. Nie, to tylko jakiś bezużyteczny telefon. Nic wielkiego się nie stało. Dobra, polatajmy sobie tak. W ogóle na odcinku Kaczora możecie wpaść do niego, ale no. No, jak tam wolicie, nie? Możecie... <laughs> Nie proszę o to za zbyt wiele, ale możecie zalajkować, zasubować, nie wiem. Co za telefon? A! Roboty! Robokomando Foki. Czekaj, czy to jest Adam? Adam B. Aha, dobra. Tup, tup, tup. Okej, w ogóle w ten... Jak oglądam prawdziwe życie u pewnej osoby, to chłop nie umiał tego przeczytać, patrzcie. <laughs> No przecież bo oczywiście, że to jest Francis, Clapton i partner. Mhm. Chyba rozumiecie.
Looking good, boss.
A, dzięki, dzięki Andrzej. <laughs> Gdzie jest ten nigger? Dobra, nieważne. I jak ten chłop tutaj, to jest kaluch, nie? I chłop chyba nie domaga, że jak on został tutaj, to wcale to nie jest tak, że tutaj jest jego zdjęcie, nie? To wcale... A to jest w ogóle jeszcze w sprawie motor sportu. Aha, i on wyszedł za mąż z jakąś tam Joe Biden. O, to jakąś Joe Bidenką. Ty, a on robi tego, to jest ten, jak on się nazywa? Giga Chad, on robi, ale Giga Chad z niego jest. <laughs> Ale Giga Chad. Ej, co mnie tutaj co przesuwasz? Aha, aha. Chop, to badasów chyba niszczy czy coś, nie wiem. Jakiś nigerzy. To jest biuro. Moje biuro. To nic się nie dzieje, to nic. To nie moje, to ten pies. Hitman? Hitman? A co Hitman tu robi? Hitman. O. Dotykam twojej, nie wiem, spoconej twarzy. Podejrzany on jest. Co oni tu klikają? O, pieniądze, znaczy amunicja, co ja gadam. Dobra, idziemy. A w ogóle można biegać w tej agencji, czyli to się można nazwać. I chyba nic za to nie dostaliśmy, nie? Przemyt, o. O, czołgista. Styl do nurkowania. Nie wiem, mogę. O, ja jestem za zielonymi. <laughs> Żeby nie było, to się dostaje za Warstocka, nie? O, to fajne. O, nowa. O, pójdziemy w jakimś garniaku do Skorpiona na pogrzeb Arabiter? Co jest? A, wybierę. O! Napiszcie mi w komentarzach, w czym mam pójść. No. Mogę nawet na świeciarza pójść.
Zdrowym i słabym człowiekiem. Dobra, nie mam, nie ma. To mi napiszcie, w jakim tym stroju mam pójść, możecie wybrać. Teraz sobie wybierzcie. Nie wiem, numerami możecie. Ten, ten. No, dobra, dobra widzowie. A. Jak nie wybierzecie, to ja muszę schoozować i najprawdopodobniej wybiorę ten strój, co mam. Z czego w marynarkę jakąś tam. Nie mogę? Mogę. Nie mogę? Mogę, na pewno mogę. No nie mogę. Kupa. Heja, heja. Heja, heja, heja. Słodki. Heja, heja, heja. O, z wami zrobię ten strój. O, skąd ja mam nawet to? Nie wiem. Okej, jeszcze jakieś spodnie by się no, wziąć. Wypadałoby wziąć, nie? Brązowe? Skąd ja mam te brązowe rzeczy? Grafitowe sobie weźmiemy. I skoro mamy ten, to weźmy jakieś coś dopasujące do tego. Czarne nie. Nie no. Dobra, to bywajcie, ja coś pomyślę też.